Dobrze, jest ze mną pani Dorota Salik-Zielińska, właścicielka sklepu Folkstar Bydgoszcz. Pani Doroto, pytanie ode mnie. Jak się pani tutaj znalazła? Jaka jest pani droga zawodowa do tego miejsca?
Droga zawodowa do Folkstaru była dość kręta, ale mogę tak w skrócie powiedzieć, że właściwie zadecydował przypadek o tym, że zdecydowałam się na prowadzenie takiego sklepu. Początkowo był na Jezuickiej, w takiej bocznej uliczce.
Mhm.
Teraz jest na Mostowej, w przepięknym miejscu, jest wizytówką Bydgoszczy. Można tu kupować pamiątki i piękne rzeczy folkowe.
Mhm. A jak to się zaczęło?
Jak to się zaczęło? Czyli naprawdę mam mówić o wszystkich szczegółach.
A może niekoniecznie o szczegółach, ale jakoś tak przekrojowo.
Dobrze, dobrze. Historia jest naprawdę ciekawa, ponieważ już wiele lat temu sama widziałam, że nie ma żadnego sklepu z pamiątkami w Bydgoszczy i tym Bydgoszcz odstaje od innych miast turystycznych. Któregoś dnia przyjechałam na wycieczkę rowerową z córką. Córka może miała wtedy z 5 lat i rzeczywiście też była zawiedziona tym, jako małe dziecko, że nie może sobie kupić żadnej pamiątki, a oczekiwała jednak, że taką pamiątkę, jak w każdym innym miejscu, będzie mogła kupić.
Mhm.
Brakowało jej sklepików, czy właśnie takich typowo pamiątkarskich uliczek, czego w Bydgoszczy do tej pory nie było, ponieważ od dawna jedynym miejscem do niedawna było rzeczywiście tylko Centrum Informacji, gdzie można było takie pamiątki kupić. I ten pomysł jakby tak kiełkował przez wiele lat, gdyż szukałam pomysłu na siebie i szukałam też możliwości, może nie tyle, to nie chodziło od razu o rozwinięcie sklepu z pamiątkami, ale o takiego połączenia go z czymś. I to się udało właśnie w Folkstarze.
Mhm.
Folkstar, kiedy zaczęłam z nimi rozmowy, nie wprowadzał miastowych pamiątek, to znaczy w ogóle nie miał magnesów miastowych, czy właśnie kubków, różnych takich gadżetów.
Mhm.
Przekonałam ich, że w Bydgoszczy warto to zrobić, bo chociaż nie mamy typowego ruchu turystycznego, to jednak Bydgoszcz jest tak różnorodna, różnorodność miejsc spotkań, różnorodność gadżetów bydgoskich jest po prostu przeogromna. Bydgoszcz wydaje mi się, że pod tym względem jest najciekawsza spośród innych miast. Nie mamy jednego symbolu Bydgoszczy, mamy ich pełen koszyk, po prostu pełne wariactwo dla osób sportu, dla osób kultury, dla tych, którzy lubią chodzić do teatrów czy opery, koncerty, też inne wydarzenia happeningowe, czy Wyspa Młyńska, Stary Rynek.
Mhm.
Po prostu jest pełna takich wydarzeń.
A gdyby miała pani wskazać taki symbol Bydgoszczy bliski pani sercu?
<laughs> Bliski mojemu sercu.
Nie potrafiłabym chyba na ten moment, szczerze mówiąc. Chociaż przyznam, że jedną z najnowszych takich pamiątek, taką symboliką miasta jest przechodzący przez rzekę i on jest taki najbardziej zauważalny przez wszystkie osoby też odwiedzające sklep, bo rozmawiamy o tym, pytają, na jakich gadżetach można znaleźć przechodzącego.
Mhm.
Już nawet odchodzą spichrze od takiej tradycyjnej symboliki, a właśnie stał się tym symbolem przechodzący przez rzekę.
Mhm. Świetnie, to może przejdźmy się po sklepie.
Mhm.
A ja w międzyczasie zapytam, jak to jest być kobietą bizneswoman?
Wstaje się rano i po prostu się jest. <laughs>
Mhm. Czy odczuwa Pani jakąś różnicę, jakiś dyskomfort dlatego, że jest Pani kobietą?
Nie.
Nie.
Powiem nawet więcej, rozwijając wcześniejsze pytanie, tego się nie planuje. Tak się po prostu dzieje.
Mhm.
Mam dziwną ścieżkę zawodową, bo bardzo znaczną część życia, powiem tak dosłownie, przesiedziałam w domu jako mama, więc właściwie jako taka kura domowa nie nadawałabym się pod żadne schematy nigdzie.
Mhm.
Natomiast miałam pewne oczekiwania względem swojego zawodu i okazuje się, że mając mój charakter, moje podejście i wyobrażenia na temat pracy, no nie znalazłam jeszcze takiego szefa, który by ze mną wytrzymał. <laughs> Wobec tego nie pozostaje mi nic innego, jak samemu podejmować działania, samemu podejmować inicjatywę, no i współpracować z takimi osobami, które są w stanie ze mną wytrzymać.
No właśnie, ale zdarzyło się coś, co na pewno zmieniło nieco perspektywę, mianowicie pandemia koronawirusa.
Mhm.
Jak to wpłynęło na Panią w kontekście zawodowym, jeżeli ma Pani ochotę, także może w prywatnym?
Mhm. Sama koncepcja pandemii, która wpłynęła na gospodarkę dość gwałtownie, gdyż przypomnę, chodzi o ten piątkowy wieczór, gdzie premier zakazał restauracjom prowadzenia działalności. To był ten moment, gdzie rzeczywiście zaczął się odbijać na ruchu turystycznym, czy w ogóle na obecności klientów w naszym sklepie. Przez półtora miesiąca mieliśmy średnio 5 klientów w sklepie, ale nie poddałam się, gdyż jako osoba przedsiębiorcza też mam pewne założenia i jestem dość uparta, więc trudno mnie zniechęcić, jeżeli już coś sobie postanowię. Przychodziłam sama do sklepu, starałam się zobaczyć, jak to wygląda w szerszym kontekście. Rozmawiałam z różnymi przedsiębiorcami tutaj ze Starówki, jak oni to widzą, jak widzą przyszłość, ile to potrwa.
Mhm.
Na tym etapie mogę powiedzieć, że przetrwałam pandemię, biorąc pod uwagę, że się już skończyła.
Mhm.
Jeżeli ona wróci, mam tylko nadzieję, że nie wróci tak silnie, bo to było takie pierwsze zderzenie z rzeczywistością, gdzie rzeczywiście jako przedsiębiorca odczułam Jakby moc gospodarki sterowanej, gdzie nic już nie zależy ode mnie, nie ma wolności, a ktoś decyduje, jak powinna wyglądać sprzedaż, że nie można wychodzić, jest zakaz wychodzenia osób poszczególnych z domów, więc też nie ma klientów i u mnie, i właściwie nigdzie. To było trudne, ale psychicznie czy finansowo myślę, że to jest naprawdę bardzo indywidualna sprawa. Na pewno finansowo będziemy się od tego odbijać przez wiele miesięcy, no bo to są jednak 3 miesiące bardzo złej sprzedaży, a rachunki, czynsz trzeba zapłacić.
To prawda. Czy doświadczyła Pani jakiejś pomocy z zewnątrz? Nie mówię koniecznie o rządzie, ale o przyjaciołach, innych przedsiębiorcach.
I tak i nie, bo to są właściwie bardzo podzielone historie. Mianowicie, kiedy przychodzi taki kryzys gospodarczy połączony z kryzysem psychologicznym każdej jednostki, każdy stara się zadbać o swój własny byt, bo jednak nie wiemy, co się wydarzy za miesiąc, czy ktoś nie straci pracy i trudno jest wtedy pomagać komuś z zewnątrz, jeżeli ja nie wiem, jak będzie wyglądał mój byt.
To prawda.
Także ograniczyliśmy, wydaje mi się, że czasami nawet sensownie jakieś takie sztuczne pomaganie, zarówno z mojej strony, jak też nie oczekiwałam takiej pomocy z zewnątrz. Ograniczyliśmy ze znajomymi, z przyjaciółmi taką pomoc do telefonów, do pomagania sobie, jakoś wspierania się psychicznie, właśnie do wymiany takich